Witamy wszystkich. Jesteśmy gościnnie na łowisku w Wielkopolsce u naszego kolegi Michała. Michał powie kilka słów o tej pięknej wodzie, na której właśnie łowimy.
Tak, jest to zbiornik położony w Wielkopolsce. Zbiornik niezbyt wielki, bo niecałe 8 hektarów. Jest to torfowisko w większej części. No dużo, dużo mułu. Latem grążele, podwodna roślinność, no i głównie zwalone drzewa. Zwalone drzewa, no, w których ta ryba praktycznie cały czas żeruje. Chociaż nasz kolega Arek ze środka także złapał rybę w zeszłym sezonie.
Kuriozum, ale złapał.
<laughs> Miał to szczęście. Niestety nie wszyscy połapali, no tobie się nie udało, aczkolwiek no liczmy, że następnym razem będzie lepiej.
Jak zwykle. <laughs>
No cóż jeszcze mogę o tej wodzie powiedzieć? No jest
Obsada.
obsada, tak.
Jak długo tu już łowicie?
Będzie to piąty rok.
Mhm.
Może ciężko powiedzieć to długo czy nie, ale woda no trudna, dość trudna.
Już kilka sezonów.
Cały czas człowiek się uczy. Zobaczymy, może z roku na rok coraz będzie lepiej. No fakt, ryby łapie się coraz większe, aczkolwiek coraz trudniej. Trzeba to przyznać, od samego początku jakoś szło <clears throat> fakt, że to były niewielkie ryby, 5, 6, 7 kilo, a z roku na rok coraz większe, 9, 10, 12, 13.
Te największe ile teraz mogą mieć?
No największe około 20 mogą mieć.
Czyli jednak dwudziestki pływają.
Jednak 20, tak. No jednak dużo ryb zerwanych, tak, stara woda.
Stara woda. Mhm.
No legendy chodzą o tej wodzie naprawdę, że ryby konkretne, aczkolwiek legenda jest legendą.
Dopóki nie będzie na macie i na wadze.
Dopóki nie będzie na macie, na wadze zważona, to nie dowiemy się.
Dokładnie.
Aczkolwiek bardzo urokliwy zbiornik.
Nie, no jest pięknie, dziko. Mało takich wód zostało w Polsce.
Dokładnie. 5 lat według mnie mało na rozpracowanie tej wody jeszcze. Fakt, że ilość miejsc, z których można łowić, to aktualne 3 miejsca, no 2-3 miejsca, platforma, cypel, no i to nowe miejsce na ten sezon otwarte.
2, 2, 3.
No zobaczymy, no. Może coś jeszcze się uda w innym części zbiornika, w tak zwanej zakolu, tak to nazywamy, sumujemy łódź. Tam jeszcze nikt nie łapał, nikt nie próbował, aczkolwiek jakieś ruchy ryb na wodzie już zauważono i to od samego początku, aczkolwiek no ciężko tam rozbić się i z właścicielem się dogadać, żeby spróbować w tamtym miejscu właśnie. Tutaj udostępnił, pozwolił, <clears throat> tak z cypla. No, na cyplu trochę no, warunki obozowiskowe takie trochę ekstremalne, tak.
Ekstremalne.
Aczkolwiek no powalczymy, powalczymy. Miejmy nadzieję, że poszczęści nam się chociaż w tej zasiadce.
Buncha. Serdecznie, Buncha 2011. Przyjechaliśmy do Michała, naszego kolegi, do Śremu, na przepiękne łowisko Buncze. Tylko nielicznym znane, a już naprawdę pojedyncze osoby mogą tylko tutaj łapać. Jest kwiecień, 9 kwietnia dokładnie. Piękny, słoneczny poranek, natomiast strasznie wieje. Ale spróbujemy złapać kilka karpi. Woda ma około 10 stopni. Zmienia się, nagrzewa, teraz słońce wyszło, troszeczkę więcej promieni pada na zbiornik. Szybciej ta temperatura wody będzie rosła, ale mimo wszystko delikatnie zaczniemy nęcić. Mieszanką konopi, pszenicy. Troszkę je dopaliliśmy, żeby były bardziej aromatyczne.
Porcja na jeden zestaw. Którego trochę granulatu rybnego. Jest jeszcze wcześnie. Mączkę rybne ryby na pewno docenią. Mieszamy. Porcja akurat na dwa zestawy. Nie będziemy za dużo sypać, żeby były szybciej brania. Karpiowa zanęta gotowa. Mamy sobie kulki. Kulki firmy Bait-Zone. Własnoręcznie przygotowane. Wiatr jest niesamowity, jak widać. Squid. Mączka ze squida firmy Imperial Baits. Z kilkoma cudownymi dodatkami. Zapach oszałamiający. Z racji tego, że jeszcze jest wcześnie, część kulek pokruszymy. Wtedy łatwiej karpie je namierzą. Rozpołowiona kulka szybciej pracuje, więcej uwalnia substancji aromatycznych do wody, atraktorów. A dzięki temu szybciej karpie też wabi. Więc wiosną warto przeciąć kulki na pół, na cztery części. One w wodzie szybciej pracowały, wabili po prostu szybciej karpie. Część możemy dorzucić w całości tych mniejszych kulek, te większe spróbujemy rozpołowić na pół. One naprawdę w wodzie szybko, szybko pracowały i wabiły te ryby. Nie za dużo, 2-3 garście pojedynczo można sypać wiosną na zestaw. Myślę, że 10-12 sztuk wkoło przynęty w zupełności wystarczy. Karpie i tak znajdą te kulki. Tutaj konopie zrobią swoje z peletem. No a kulki to będą przysłowiową wisienką na torcie, którą sprowokuje karpia po prostu do brania. Kulki zawierają też olejek. Dzięki temu jest efekt wyciągnięcia, ale też są różne legendy, słyszę, że kulki ściągają się za wody. Natomiast moim zdaniem to troszeczkę jest przerysowane i biologiczne. Najważniejsze jest to, że perystaltykę jelit pobudzają skorupki. One nie są trawialne, przechodzą przez jelita karpia, drażnią je, szybciej i szybciej przewód pokarmowy pracuje i tak naprawdę to jest główna zaleta skorupek, że one pobudzają perystaltykę jelit, dzięki temu karpie szybciej trawią pokarm, który pobierają, czyli nasze kulki.
Dwa, no troszeczkę wpływają też skorupki jaj na pracę kulki. One szybciej pracują, <clears throat> wypłukują się te skorupki w wodzie, no i dzięki temu kulka szybciej i więcej oddaje atraktorów do wody. Na zestaw teraz. No, czekaj. Ogólnie w łowisku jest bardzo dużo zatopionych drzew, gałęzi. Dno miejscami jest miękkie, muliste nawet. Siarkowodór się miejscami też również wydziela. Jeżeli się stuknie stukadełkiem, widać pęcherzyki powietrza unoszą się do góry na pontonie, no czuć odór po prostu dna. Dlatego musieliśmy szukać twardych miejsc, gdzie będziemy kłaść nasze zestawy. Z racji tego, że będę łowił blisko zatopionych krzaków, na dosyć twardym dnie, <laughs> jak na to łowisko oczywiście, będę używał zestawu na bezpiecznym klipsie, bez leadcore'u dodatkowego, który no niepotrzebnie akurat tutaj dociąża zestaw, jest wiele gałęzi na dnie leży, więc tylko moim zdaniem przeszkadzałby. Jest to typowa strzałówka z fluorokarbonu, to jest akurat Rigmarole, bardzo dobra, niezawodna. Ludzie twierdzą, że fluorokarbon nie nadaje się na strzałówkę, natomiast cały zeszły sezon łowiłem praktycznie no jedną strzałówką, nigdy, nigdy mnie nie zawiodła. <clears throat> Haczyk jest kordy, Curve Shank numer 4, wystarczający na tą porę roku. Ryby nie są jeszcze całkiem, całkiem żywe, ospałe bywają, więc myślę, że ten haczyk, mimo że jest cienki, w zupełności wystarczy. Przypon to standardowy kombi rig, wykonany z fluorokarbonu oraz miękkiej plecionki. Tutaj końcówka ostatnie 2 cm, 1,5 cm jest miękki przypon. On tutaj sobie wystarczająco pracuje, żeby zapiąć karpia w dolną wargę. Włos porusza się na kółeczku, czyli standardowy blower rig. Spokojnie, spokojnie przynęta, gdy karp ją wypluwa. Porusza się po trzonku haczyka do tyłu. Całe ostrze jest wtedy osłonięte i spokojnie w dolną wargę może się wbić, więc nie ma problemu z zacięciem. Zestaw bardzo skuteczny, 90% moich zestawów to jest właśnie taki przypon. Niezawodny, skuteczny, nie plącze się, naprawdę same, same, same zalety. Rurka termokurczliwa, około pół centymetra, centymetr wystaje lekko, lekko zakrzywiona, powoduje, że haczyk zawsze ustawia się pod kątem, zapinając karpia w dolną wargę. Z racji tego, że wywozimy na około 80-90 metrów, zestaw jest na bezpiecznym klipsie, ciężarek płaski z wypustkami, bardzo dobrze się klinuje na dnie. Jak wracamy, ściągamy wędkę, <clears throat> nie ma problemu, żeby się przesuwał po dnie, więc zestaw stoi w tym samym miejscu, w którym go zostawiliśmy i czeka na karpia. Założymy teraz przynętę. Będziemy łowić na squida firmy Bait-Zone. <clears throat> Kulki o niesamowitym aromacie, z dużą dozą mączki ze squida. Bardzo skuteczne. Kulkę podbijemy kukurydzą fluo, jest dosyć mętna woda, ciemna, to jest łowisko torfowe. Kukurydza, kuleczka.
Kulki są miękkie, niezeschnięte, bez problemu przeciągamy. Jeszcze tylko stoperek. Zaciskamy, żeby nam nie spadło ziarenko. Jest to kukurydza lekko pływająca, więc na dnie, jeżeli kulka będzie, ona się zawsze pionowo ustawi tym atrakcyjnym i kolorystycznym ziarenkiem do góry. Wtedy karp lepiej tą przynętę zauważy, szybciej przede wszystkim ją zauważy. Wiosną jest to bardzo ważne. Jeżeli ryba wpływa w zanęcone miejsce, tak naprawdę może ją kolor sprowokować do brania. Jeżeli zobaczy jakiś jaskrawy kolor na dnie, te ziarenko, ta kukurydza się lekko unosi, to będzie balansować, ruszać się pod wodą bardzo naturalnie, będzie wyglądać. Karp z ciekawości może zasać taki zestaw, nie będzie zbierał zanęty, tylko z ciekawości zassie właśnie tą kulkę podbitą ziarenkiem. Więc na wiosnę, kwiecień, maj nawet, bardzo, bardzo skuteczna taktyka. Polecam ją serdecznie. Praktycznie zestaw mamy cały gotowy. Tak będzie się prezentował na dnie. Widać efekt rurki termokurczliwej. Haczyk układa się pod kątem, więc spokojnie karp, gdy będzie zasysał przynętę, zapnie się, a haczyk osiądzie w dolnej wardze ryby. Na taki zestaw będziemy łowić. Bardzo skuteczny.